To plan jest taki. Ludzie zapisują się na webinar, a my potem do nich będziemy targetować reklamy, nasz newsletter z reklamami i jeszcze więcej reklam.
Prawo dla Biznesu. Podcast skierowany do wszystkich przedsiębiorców, którzy prowadząc firmę chcą w łatwy sposób zrozumieć zasady działania prawa w biznesie.
Cześć, z tej strony Piotr Kantorowski, a to kolejny odcinek podcastu Prawo dla Biznesu i dzisiaj będę mówił o tym, jak legalnie pozyskać zgody marketingowe i tak zwane RODO zgody w oparciu o lead magnet w dowolnej formie, bo zasady będą tutaj bardzo, ale to bardzo zbliżone. No i od razu powiem, że sam kilkakrotnie znalazłem się na cudzych listach mailingowych, jakby to ładnie ująć, nie prosząc się o to, to znaczy właśnie zapisując się na webinar, na którym no nie było ani pół słowa na temat tego, że ktoś chce do mnie czas od czasu wysłać jakiegoś maila, który będzie promował jego usługi czy produkty, a jednak tak finalnie się przydarzyło, że dokładnie takie wiadomości potem dostawałem. Akurat o tyle problem był mniejszy, że z tych newsletterów mogłem się spokojnie wypisać, no, wykonując prostą czynność, czyli naciskając unsubscribed i potwierdzając to wypisanie bez żadnych zwodniczych interfejsów, czyli jakby pomylonych buziek, które jakby intuicyjnie klikamy zieloną, która przywraca nas na listę. Nie jestem przekonany o legalności tej praktyki. Przynajmniej może ona w niektórych konfiguracjach być właśnie takim dark patternem, ale też nie o tym dzisiaj. No, wpadkowo może o tym chciałem powiedzieć, natomiast chciałem zwrócić uwagę na pewne rzeczy, które uciekają czasami właśnie przy lead magnetach w takiej czy w innej postaci, bo jakby po pierwsze, i to pewnie większość marketerów ma świadomość, te zgody marketingowe czy RODO zgody to są w ogóle z więcej niż jednej ustawy, bo może nie jest to największym zaskoczeniem, bo już się tak strasznie ludzie nie boją tego RODO, ale jest tak, że jeżeli chodzi o wysyłanie jakiejkolwiek komunikacji marketingowej, to w przypadku, gdy wysyłamy ją do pozyskanych na przykład w związku z transakcją, którą dokonaliśmy leadów, tak pozwolę sobie użyć tego słowa, i reklamujemy nasze produkty czy usługi, to w zasadzie moglibyśmy to zgodnie z RODO robić w oparciu o uzasadniony interes administratora danych. Ten taki marketing bezpośredni własnych usług i produktów jest podawany jako jeden z podstawowych kiedy mamy do czynienia właśnie z uzasadnionym interesem prawnym administratora danych. Natomiast są jeszcze dwie ustawy. Jest ustawa o świadczeniu usług drogą elektroniczną i jest też ustawa, która dotyczy prawa telekomunikacyjnego. No nie jest ona przy mailingu najbardziej oczywistą, a jednak ona jest. I nie chcę tu wchodzić w meandry, bo te ustawy są troszeczkę inaczej skonfigurowane, tak ujmę to w tych kategoriach, że prawo telekomunikacyjne w ogóle ma tak niejasną regulację, że naprawdę trzeba było się postarać, żeby aż tak niejasną regulację stworzyć. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną, to ta konstrukcja jest znacznie prostsza i ona tutaj dotyczy w zasadzie tylko wysyłania informacji handlowej, to jest bardzo szeroko rozumiany marketing, do oznaczonej osoby fizycznej bez jej uprzedniej zgody. Co istotne, prawo telekomunikacyjne także wymaga właśnie uprzedniej zgody. I właśnie, jak to się wszystko ma do sytuacji, w której pozyskujemy adresy e-mail w związku z lead magnetem. Dajmy to na przykładzie webinaru. Bardzo często jest taka procedura zapisowa, że jakby wprost mamy komunikat, że aby zapisać się na webinar, musisz zapisać się na newsletter, o może w ten sposób. I reszta jest jak najbardziej poprawna, bo jest napisane, że w zasadzie tutaj administratorem danych jest ten podmiot, odesłanie do polityki prywatności, tutaj ta warstwowa komunikacja jest jak najbardziej ok. Z drugiej strony treść samej zgody marketingowej, która mówi o tym, że zapisując się wyrażasz zgodę na otrzymywanie informacji handlowych i marketing bezpośredni z wykorzystaniem tego adresu e-mail, który podajesz, też jest ok, nie ma checkboxów, bo wystarczające jest tutaj, podkreślam, wyraźne działanie potwierdzające. Przy zapisie to niby wszystko się zgadza, a jednak pewna rzecz się nie zgadza. A co się nie zgadza? No bo przy takiej konstrukcji nie będziemy mogli powiedzieć, że uzyskaliśmy zgodę w sposób dobrowolny, wręcz odwrotnie. Będziemy mogli <laughs> łatwo spotkać się z zarzutem, że ktoś właśnie przymusowo wyraził zgodę na zamieszczenie jego adresu e-mail w Twoim newsletterze, w Twojej bazie leadów, <laughs> że tak to pół żartem powiem, tylko dlatego, że inaczej nie mógł dostać się na webinar. I teraz można powiedzieć, że opcje są dwie.
Z czego jedna przy dzisiejszym gąszczu webinarów i innych lead magnetów myślę, że jest mało realna, ale realna i pewnie u niektórych się sprawdzi, a druga jest zupełnie realna i sami ją doradzamy i w zasadzie też ją stosujemy. Bo rzecz w tym, że zupełnie inaczej z punktu widzenia prawnego będzie brzmiała informacja, że webinar będzie dostępny tylko dla subskrybentów Twojego newslettera. Informacja, że zapisując się na newsletter w prezencie dostajesz e-booki, albo że w prezencie dostajesz dostęp do nagrania, albo cokolwiek innego. Ale to nie tak, że żeby dostać, to musisz się zapisać. To tak, że jeśli się zapiszesz, to dostaniesz w prezencie. Że są to ekskluzywne webinaria, tylko dla subskrybentów. Taka komunikacja, mimo że faktycznie można by było postawić śmiało zarzut, że niczym co do faktów się nie różni, no bo przecież potem dostajemy i tak ten adres e-mail, w sensie mówię my jako przedsiębiorcy, którzy robimy właśnie taki lead magnet, a osoba, która się zapisuje, no mówiąc krótko, podaje ten adres e-mail, to jednak z prawnego punktu widzenia będzie tu różnica i o tej różnicy warto pamiętać, ponieważ sytuacja wygląda trochę tak, że kary z RODO są wysokie, ale nie RODO tu jest problemem, tak jak wspomniałem. Natomiast jeżeli zbierzemy niedobrowolne zgody z ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną i prawo telekomunikacyjne, to tak jakbyśmy ich nie zebrali, bo zgoda musi być dobrowolna. No i problem polega na tym, że jak w przypadku niedobrowolnej zgody z ustawy o świadczeniu usług drogą elektroniczną możemy liczyć się z tym, że dostaniemy karę grzywny za wykroczenie, tak z ustawy Prawo telekomunikacyjne grozi nam jeszcze możliwa do przeżycia, jeżeli chodzi o jej wysokość, kara pieniężna. Tak, takie działania mogą być przez UOKiK uznane za czyn nieuczciwej konkurencji i ich wdrożenie, ich prowadzenie będzie sankcjonowane karą do 10% obrotu z roku poprzedniego i podkreślę, nie dochodu, tylko obrotu, co jest bardzo ważne, dlatego równie ważne jest to, abyśmy dobrze konfigurowali zapisy na nasze webinaria, na nasze lead magnety, tak żeby zbierać legalne zgody, a nie takie zgody, co się zowią, co przy pierwszej styczności z jakimś oporem ze strony uczestnika webinarium, kogoś, kto pobrał e-book i nie jest zadowolony, po prostu będą musiały być uznane za no po prostu nieskutecznie nam udzielone, czyli niezebrane. I uważajmy na to, bo są to drobne niuanse, które potrafią kosztować grube pieniądze. Na dzisiaj myślę, że to wszystko. W ramach autopromocji zapraszam Was jeszcze do serwisu Prawo dla Biznesu EU, gdzie poza merytorycznymi artykułami znajdziecie też sklep z dokumentami, kursami online i kilkoma innymi jeszcze fajnymi rzeczami, książkami, na przykład e-bookami, odesłaniami do innych stron, gdzie są moje jeszcze inne kursy internetowe. Także zapraszam Was tam, a ja się żegnam i słyszymy się już za 2 tygodnie.